Służba Bezpieczeństwa Ukrainy ogłosiła w piątek, że odkryła organizację szpiegowską bezpośrednio powiązaną z państwem węgierskim, która zbiera informacje wywiadowcze na temat Kijowa. Ukraińskie S B U w oświadczeniu stwierdziło, że to pierwszy przypadek w historii współczesnej Ukrainy, kiedy odkryto działalność szpiegowską z kraju Unii Europejskiej. Dodało, że zatrzymało dwie osoby, którymi kieruje węgierski wywiad. Minister spraw zagranicznych Węgier nazwał te zarzuty ukraińską propagandą.
Ukrajnában gyakran alkalmaznak magyar ellenes propagandát. Olyan magyar ellenes propagandát, amelyről sok esetben kiderült, hogy semmifajta alapja nincsen. Úgyhogy ezért én arra kérek mindenkit, hogy minden ilyen ukrán propagandában megjelenő hírrel szemben tanúsítson óvatosságot. És majd, hogyha kapunk bármilyen részletet vagy hivatalos információt, majd akkor tudunk ezzel foglalkozni. Mindaddig ezt egy óvatossággal kezelendő propagandának kell minősítenem.
Dwie zatrzymane osoby to byli członkowie ukraińskiej armii. Oskarżono ich o zdradę oraz o zbieranie informacji wywiadowczych o ukraińskiej armii w obwodzie zakarpackim. Zarzuty obejmują także szukanie luk w systemach obronnych Ukrainy oraz badanie poglądów mieszkańców obwodu zakarpackiego zamieszkanego przez około stu pięćdziesięciu tysięcy Węgrów.